Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki w czytaniu ogólnym, miesięcznym na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, czego mogą się spodziewać zodiakalne wodniki w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane wodniki, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie zweryfikujemy sobie, czego zodiakalne wodniki mogą się spodziewać w zbliżającym się miesiącu październiku. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny, może się też pojawić jakaś odrębna kwestia, odrębna sytuacja, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada. Czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Zaczynamy sobie szóstką kielichów, czwórka pentakli, as buław, tło, kochankowie, koło fortuny, dwójka kielichów, rada, Wisielec. Dobrze. Dobrze, moje kochane wodniki, przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy sobie od lewej strony. Od szóstki kielichów, od czwórki pentakli, od asa buław. Szóstka kielichów, moi kochani, jest to karta wracających wspomnień, wracających os- o, osób to też, ale wracających emocji. Ehm, bardzo często jest to też karta, że w naszym, przez przypadek na przykład spotykamy w naszym życiu kogoś, kogo dawno nie widzieliśmy. Tak, czyli gdzieś tam na przykład wychodzimy sobie na miasto i nagle spotykamy os- osobę, która, której dawno w naszym życiu nie było, razem z nią, razem z tym przypadkowym spotkaniem wracają pewne emocje, e, pewne wspomnienia. E, też ta energia może być energią wracających osób, tak, czyli karty mogą tutaj pokazywać, że gdzieś tam jakaś przeszłość może próbować pukać do waszych drzwi, tym bardziej, że w tle też mamy pewne przesłanki ku temu, które to potwierdzają. Natomiast ostatnia energia jest to także karta tego, że mogą wracać do was jakieś wspomnienia z przeszłości. Może być też tak, że gdzieś tam przypomnicie sobie o jakichś swoich pomysłach, planach, hobby z przeszłości. Natomiast ostatnia energia to może szóstka kielichów oznaczać dzieci, tak, potomstwo, dzieci, wnuki i tak dalej, tak, czyli potomstwo, czy też dzieci, czy też jakby poprzez nasze dzieci, czyli kolejne, kolejne pokolenie. Natomiast y, obok mamy czwórka pentakli. Czwórka pentakli jest to karta z jednej strony oszczędności, o, o czym trzeba pamiętać i zaraz będziemy sobie tutaj analizować, ale z drugiej strony też może być to oszczędność na dzielenie się swoimi pewnymi przemyśleniami, emocjami, uczuciami, pewne wycofanie, tym bardziej, że tutaj macie jako radę wisielca, więc karty tutaj mogą pokazywać, ogólnie wodniki bardzo często są skryte, nieśmiałe, nie o wszystkim mówią, czasem wolą pewne rzeczy zostawić dla siebie, bywają nieufne, no taki urok wodnika. Natomiast wiele rzeczy też jakby zostawiają dla siebie, gdzieś tam zostawiają wewnątrz siebie i nie wszystkim się dzielą z otoczeniem. Natomiast ta karta może właśnie też mówić o tym, że ten miesiąc może być takim miesiącem dla was wycofania, gdzie będziecie woleli pewne rzeczy zostawić dla siebie, możecie bardziej obserwować niż o, o pewnych rzeczach mówić. Jeszcze jedna rzecz, o której może mówić ta karta, popatrzcie, jak jest to pokazane, to też bardzo mocno nakierowuje na kolejną interpretację. Czwórka pentakli także, moi kochani, bywa kartą bronienia własnego interesu. I w tym przypadku możecie być bardziej otwarci na działanie w czwórce pentakli, tym bardziej, że obok jest as buław. As buław jest to karta nowego pomysłu, nowej inicjatywy, nowego działania.
Karty tutaj mogą pokazywać, że w kwestiach zawodowych możecie być aktywniejsi, tak? E, może być tak, że będziecie gdzieś tam w tym miesiącu bronić własnej pozycji, pokazywać swoje możliwości. Też karty mogą tutaj pokazywać, że gdzieś tam to może być miesiąc, gdzie, gdzie ta wasza ambicja się mocniej obudzi i na przykład będziecie się starać o albo lepsze wynagrodzenie, albo też się będziecie starać na przykład o jakiś fajny projekt, fajnego klienta, e, po to, żeby móc się realizować. Jeżeli wcześniej, bo, bo na co dzień wodnik, moi kochani, jest takim znakiem, który gdzieś tam zostaje trochę, nazwijmy to mówiąc wprost, w tyle. Jest jednym z tych znaków razem z rakiem, razem z rybami, czasem z wagą. Bardzo często to są właśnie takie znaki, które gdzieś tam nie pchają się na pierwszy plan, które nie, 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 nie akcentują swojego zdania, swoich opinii, swoich pomysłów najgłośniej, które gdzieś tam mają takie poczucie, że konfrontacja to nie jest dobre rozwiązanie, że czasem trzeba troszeczkę może dłużej poczekać na swoją szansę, na swoją kolej. No i tutaj karty mogą pokazywać, że w tym miesiącu możecie mieć trochę inne nastawienie. Tak, może gdzieś tam będziecie bardziej aktywni, szczególnie w kwestiach zawodowych, w kwestiach właśnie związanych z kwestiami materialnymi. Karty też mogą pokazywać, że możecie mieć nowy plan na inwestowanie pieniędzy bądź na wydatkowanie pieniędzy. Natomiast raczej jeszcze nie w tym miesiącu. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że tak jak wcześniej już powiedziałem, czwórka pentakli jest to karta oszczędności, więc karty tutaj mogą mówić o tym, że będziecie mieli pomysł na lokowanie pieniędzy bądź na wydatkowanie pieniędzy, ale najprawdopodobniej w tym miesiącu raczej nie będziecie mieli skłonności do rozrzutności. Nie wiem, czy dlatego, że wcześniej był okres wakacyjny i może troszeczkę więcej środków materialnych wydaliście, też macie świadomość tego, że gdzieś tam już e, zapasem na horyzoncie, może nie tak od razu, bo jeszcze troszeczkę czasu zostało, będą święta. Stąd karty mogą mówić, że dla was to jest, może ten październik to jest taki okres przejściowy, gdzie raczej skłaniacie się ku temu, żeby jeżeli będziecie mieli dodatkowe środki materialne, to po prostu zostawić je dla siebie. I tutaj, co ciekawe, połączenie tych dwóch kart może mówić jeszcze o tym, że możecie mieć jakiś pomysł w tym miesiącu, jakąś perspektywę, jakiś plan, o którym nie będziecie chcieli mówić waszemu otoczeniu. Bo to jest, tak jak wcześniej już powiedziałem, karta zamknięcia nie tylko na dzielenie się swoimi środkami materialnymi, ale także emocjami, także przemyśleniami, planami i tak dalej. Karty też mogą wskazywać, tak jak wcześniej zacząłem z tą szóstką kielichów. Karty też mogą wskazywać, nie jesteście pierwszym znakiem, który się w tym miesiącu pokazuje. Gdzieś tam mam wrażenie, że zaczyna być, ten miesiąc może być taki dla części ze znaków zodiaku jakimś takim wysypem kontaktu byłych. I u was też to się pokazuje, że może się odezwać osoba z jakaś z przeszłości, może być to jakiś były przyjaciel, była przyjaciółka, osoba, z którą po prostu nie macie od jakiegoś czasu kontaktu, a która na przykład, nie wiem, może chcieć od, odwiedzić wasze rodzinne strony, gdzieś tam sobie przypomni, może, może to być też e, pewnego wspominania czas, tak? Ale to też może mówić o tym, że gdzieś tam byli partnerzy, mogą też tutaj się próbować ujawniać w waszym życiu, gdzieś tam próbować e, otworzyć sobie drzwi do waszego życia, ale najprawdopodobniej jak ja widzę połączenie takie, czyli Przeszłość i obok pozycja zamknięta, to najprawdopodobniej nieskutecznie, chociaż tło jest bardzo ciekawe, będziemy sobie też zaraz to analizować. Karty też mogą pokazywać na przykład, że osoby z przeszłości, które mogą próbować wracać do waszego życia, będą na przykład ciekawe, co tam u was. Najprawdopodobniej będziecie nieufni w stosunku do tych osób. Czy to będzie jakiś były partner, czy to będzie była przyjaciółka, przyjaciel. To raczej jak <laughs> do was napisze osoba, z którą dawno nie rozmawialiście, co tam u was, to będziecie raczej skorzy napisać wszystko w porządku, jest ok, mi się układa i tak dalej, niż się tej osobie zwierzyć. Znaczy to też może oczywiście wiązać się z naturą wodnika, który no jeżeli gdzieś tam ma poczucie, że pewne relacje zostały rozwiązane, tak, rozluźniły się, no to nie będzie tutaj skory do tego, żeby przed kimś się otwierać. Ogólnie, tak jak wcześniej już powiedziałem, wodniki nie są skłonne, a szczególnie jak z kimś się nie widziały wieki i tak naprawdę nie mają świadomości, gdzieś tam nie mają, nie wiedzą, jakie są intencje tej osoby, dlaczego ta osoba wraca, czy coś chce, no bo nie wiadomo, tak też może być, tak, więc no, tak pewna niepewność tutaj może wskazywać na to, że będziecie raczej zamknięci. Karty też mogą pokazywać, jeżeli chodzi o relacje trwające, relacje partnerskie, relacje przyjacielskie, um, trwające, tak, czyli osoby bliskie w waszym życiu. Karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu możecie wspominać z tymi osobami początki waszej znajomości, waszej relacji. Może być to na przykład jakieś spotkanie, tak, meeting, gdzieś sobie wyjdziecie, czy z partnerem na randeczkę, czy z, czy z przyjacielem, przyjaciółką na jakieś spotkanie, na pogaduchy, na jakieś ploteczki. Może być tak, że przy okazji będą wracały tematy początków waszej relacji, waszej znajomości, waszej przyjaźni, waszej relacji czy związku i będziecie sobie tutaj wracać do tych fajnych chwil, które was tak naprawdę połączyły, które doprowadziły do tego, że jesteście w tym miejscu, w którym jesteście obecni. Natomiast tak jak mówię, tak jakby z drugiej strony jest coś, czego wy swoim bliskim w październiku nie powiecie. Macie jakiś pomysł, plan albo coś kombinujecie. Inna sprawa, że karty tutaj mogą wskazywać też na to, że pewne pomysły gdzieś tam z waszej przeszłości em, dotyczące, czy ja bym się nie zdziwił, gdybyście w tym momencie chcieli sobie coś kupić, co, co chcieliście sobie kupić już od dłuższego czasu, a później o tym zapomnieliście albo mieliście jakieś ważniejsze sprawy. Szczególnie w połączeniu tych dwóch kart. Czyli pomysł taki, który już z wami od jakiegoś czasu był, a potem gdzieś tam umarł. Też karty mogą pokazywać, że e, możecie wró- chcieć wrócić do jakichś swoich starych zainteresowań bądź starego hobby, ale w czwórce pentakli nie chcecie wydać y, na to od razu dużo pieniędzy, tak? Czyli jeżeli wcześniej mieliście jakieś takie hobby, które wymaga jakiegoś nakładu finansowego, to możecie gdzieś tam próbować, ale na razie gdzieś tam się zorientować na przykład, czy, czy nadal to lubicie. Jeżeli chodzi o tło, no tu się dzieje ciekawie. Tu się dzieje naprawdę ciekawie. Pierwsza rzecz, dwa arkana wielkie.
A oprócz tego dwójka kielichów. No właśnie, moi kochani, dwójka kielichów to bardzo często karta wyznań, wzmocnienia relacji bądź próba pojednania się ręki wyciągniętej, dłoni wyciągniętej na zgodę. Stąd karty mogą też podkreślać tą szóstkę pentakli, szóstkę, przepraszam, kielichów, którą mamy z drugiej strony. Czyli karty mogą tutaj pokazywać, że ktoś może w tym miesiącu próbować się z wami pogodzić, wyjaśnić pewne kwestie, może wrócić do waszego życia, tym bardziej, że jest obok koło fortuny, czyli karta szansy, możliwości, ale w kole fortuny jest tak. Ta szansa jest dana na jakiś czas, tylko my decydujemy, czy z niej korzystamy. Nikt nas do tego nie zmusi. To nie jest tak jak w wieży, tak? Że coś się dzieje i my musimy zareagować, musimy się jakoś do tego odnieść i to ma jakiś wpływ na nasze życie. Czy to wiadomości, czy to zdarzenia, które ze sobą wieża przynosi. Karta koło fortuny to jest coś, co może nam zostać zaproponowane, a my tylko my zdecydujemy, czy, czy, czy to wykorzystamy, czy się zdecydujemy, czy się nie zdecydujemy. To też bardzo często jest szansa, która jest na jakiś czas. Czyli na przykład jeżeli ktoś do nas napisze, właściwie do was napisze yy, i wy na tą wiadomość nie odpowiecie, to ta osoba później najprawdopodobniej albo nie będzie próbowała dalej, albo się obrazi, albo stwierdzi, że nie warto, że to była głupi pomysł, szczególnie jeżeli ta osoba łatwo, łatwo ją jest urazić. Natomiast ostatnia energia, karta kochanków. Sami widzicie, jak to wygląda. Dla części z was to mogą być wracający partnerzy, jakieś partnerki, e, kochankowie, jakieś relacje niedokończone, w sensie takim, że na przykład kogoś poznawaliście, później gdzieś tam ta znajomość umarła, albo po prostu okoliczności były niesprzyjające, albo każdy miał swoje sprawy i tak dalej. Też karty mogą tutaj właśnie wskazywać na to, że gdzieś tam przeszłość może próbować wracać, ingerować w wasze życie, może tutaj uaktywniać się, tak to nazwijmy. Natomiast karty też mogą tutaj wskazywać, jeżeli chodzi o relacje partnerskie, jeżeli chodzi o relacje przyjacielskie, jeżeli w ostatnim czasie był trudniejszy czas pomiędzy wami, karty mogą tutaj pokazywać, bo, że ta druga osoba, partner, przyjaciel, przyjaciółka, może tutaj próbować pewne rzeczy z wami wyjaśnić. Tak? Może tutaj być to czas, w którym będzie to czas pojednania, będzie to, to czas na to, żeby sobie pewne rzeczy powyjaśnić, żeby zrozumieć drugą stronę, drugą osobę. Karta kochanków jest to, moi kochani, oprócz tego, że karta osób bliskich, tak, jakichś bratnich dusz i tak dalej, jest to też karta wyborów. Yy, więc karty tutaj mogą wskazywać na to, że to może być dla was czas ciekawych propozycji. Um, natomiast zastanawiam się, czy wy będziecie nimi zainteresowani, bo gdzieś tam tego zainteresowania szczególnie tutaj nie widzę. No i ta dwójka kielichów.
Dla relacji trwających, ale które są, nie są jeszcze nazwane, te karty mogą wskazywać na to, że partner może zaproponować kolejny krok w tej relacji. Tak, czyli przypuśćmy, na razie jesteście, nie jesteście w związku, tylko jesteście w relacji, gdzieś tam się poznajecie i tutaj w tym przypadku karty mogą wskazywać dwójce kielichów na przykład y, propozycje ze strony partnera, jakichś, jakichś zobowiązań, wyznania, y, pomysły na przyszłość i tak dalej. Też to, że partner do czegoś tutaj faktycznie będzie dążył, coś zaproponuje, tym bardziej, że jest obok koło fortuny, a ostatnia karta to kochankowie, czyli karta tej bliskości emocjonalnej pomiędzy wami. Więc tutaj w relacjach ten miesiąc może być naprawdę bardzo pozytywny. Może być to miesiąc wyjaśnień sobie nawzajem pewnych kwestii, próby zrozumienia drugiej osoby, drugiej strony, wzmocnienia tej relacji. Natomiast mnie zastanawia w tym wszystkim, no właśnie cały czas połączenie tych dwóch kart, że wy czegoś nie będziecie chcieli powiedzieć waszemu otoczeniu. Że będzie w was jakiś pomysł, który może kiełkować, jak jakiś plan, który na razie zostawiacie dla siebie, bo to się bardzo mocno tutaj um, zarysowuje. Emocjonalnie fajnie, e, ewidentnie tu tutaj widać, tak jak wcześniej już powiedziałem, gdzieś mogą próbować wracać e, osoby z przeszłości po to, żeby dostać jeszcze tutaj od was kolejną szansę. No ale to jest właśnie ciekawe, bo to jest koło fortuny, czyli jakaś szansa, tak, od losu, na którą nie musicie pójść. Tutaj obok natomiast mamy czwórkę pentakli, czyli trochę zamknięcie na tą drugą osobę. Karty też mogą pokazywać yy, <clears throat> na ten miesiąc pewną oszczędność, natomiast z drugiej strony mamy znowu koło fortuny, tak? Czyli karty mogą tutaj wskazywać na to, że jakaś okazja, szansa się dla was w tym miesiącu pojawi. Dla części z was na pewno tutaj karty mogą pokazywać szansę na wzbogacenie się, na jakieś do, dodatkowe środki materialne. Popatrzcie, bo tutaj widać przy tym kole fortuny ewidentnie jakieś pentakle, jakieś monety. Natomiast w tym przypadku karty też by mówiły o tym, że najprawdopodobniej nie będziecie chcieli tych pieniędzy wydać od razu. Raczej też wodnik to nie jest znak, który jest jakoś szczególnie rozrzutny, który ile ma, tyle wyda, który ma skłonność do życia, wiecie, na kredyt, yy, takiego podejścia nie stać mnie, to jakoś się zorganizuje. Raczej ym, zawsze wodnik stara się sobie przemyśleć pewne rzeczy, pewne inwestycje, pewne kroki finansowe i dopiero potem się decydować, tak? Raczej jest to znak, który stara się zawsze siebie zabezpieczyć, a nie ryzykować to, że później będą te problemy finansowe i będzie trzeba jakoś sobie wtedy radzić, a do, dodatkowo wtedy dojdzie stres i inne takie, takie niefajne emocje, tak? Dlatego tutaj karty mogą pokazywać tą czwórkę pentakli jako ten okres, nazwijmy to takiej wstrzemięźliwości, szczególnie jeżeli chodzi o zakupy niekonieczne.
Jeżeli chodzi natomiast o kartę Radę, to jest karta Wisielca. Karta Wisielca jest to karta wstrzymania. Jest to karta mm, takiej bardzo wolnej energii. Jest to także energia, oprócz tego, że ona może mówić o tym, żeby na spokojnie działać, nie wyrywać się, robić wszystko to, co przemyślane, nie działać pod wpływem, pod wpływem chwili, pod wpływem emocji, chociaż to też raczej nie pasuje do wodnika. Ale ta energia też, moi kochani, karta, yy, karta Wisielca bardzo często mówi o tym, że to powinien być tak, że ten miesiąc powinien być takim miesiącem, w którym wy gdzieś tam mocniej skupicie się na swoim wnętrzu, dojdziecie do rzeczy, których wy chcecie, przemyślicie sobie pewne, pewne własne decyzje. Też karty tutaj mogą pokazywać <clears throat> próby pojednania bądź powroty, próby powrotu do waszego życia. I tutaj ta karta mogłaby wskazywać na to, że moi kochani, odpowiedzi są w was, czy wy tego chcecie. W waszej przeszłości, w waszym patrzeniu na daną osobę, na daną sytuację, w waszej wiedzy dotyczącej tej osoby. Stąd ta karta właśnie Wisielca to jest taka potrzeba zatrzymania się. Karty też mogą tutaj mówić o tym, żebyście, moi kochani, jeżeli chodzi o ten miesiąc, mocniej skupili się na swoim wnętrzu, na tym, co dzieje się wewnątrz was, a nie tym, co się dzieje na zewnątrz was. Bo to jest karta, tak jak mówię, pewnego zatrzymania po to, żeby też pewne rzeczy sobie przemyśleć, do pewnych wniosków dojść. Jeśli chodzi, moi kochani, już podsumowując o, o całość tego miesiąca, ewidentnie widać waszą wstrzemięźliwość finansową. Karty też mogą mówić o tym, że po prostu możecie mieć jakiś pomysł długoterminowy na lokowanie pieniędzy, albo myślicie nad jakimś zakupem większym, albo jakąś większą inwestycją. Stąd na ten moment nie chcecie przewalić wszystkiego, co macie, mówiąc potocznie, tak? Karty też mogą tutaj wskazywać, moi kochani, że wasz, na waszej orbicie, w waszym gdzieś tam zasięgu yy, możecie też spotkać na przykład osobę, której dawno nie widzieliście, ale najprawdopodobniej jesteście na tą osobę zamknięci. Może być też tak, że ktoś może próbować wracać z przeszłości do waszego życia, natomiast nieskutecznie, bo najprawdopodobniej w czwórce pentakli obok jest wasza pozycja zamknięta na tą osobę. Karty też mogą pokazywać, jeżeli chodzi o dzieci, bo trochę ten e, wcześniej w interpretacji ten temat został pominięty, karty mogą tutaj po, pokazywać, że możecie mieć pomysł na, mm, na rozwój waszych dzieci. Może być tak, że w tym miesiącu też kwestie związane z rozwojem, z przyszłością, z przyszłością waszych dzieci mogą być istotne. Ja bym się też nie zdziwił, gdybyście odkładali coś na przyszłość waszych dzieci. Nie wiem, próbowali jakoś wasze dzieci zabezpieczyć, czy jakoś na ich edukację. Karty też mogą wskazywać na to, że w tym miesiącu może być tak, że będziecie mieli jakiś pomysł, o którym, albo plan, o którym nie będziecie mówić waszemu otoczeniu. W ogóle połączenie tych dwóch kart bardzo mocno tutaj może wskazywać, że mocniej się będziecie skupiali na swoim wnętrzu, będziecie potrzebowali sobie pewne rzeczy przemyśleć, pewne rzeczy zostawić, pewne przemyślenia zostawić dla siebie, z pewnymi tematami, tak jakbyście może chcieli uporać się sami.
Karta ta też może właśnie wskazywać na to, że to nie będzie miesiąc jakichś tam większych wydatków, tak jak wcześniej już powiedziałem. Jeżeli chodzi o tło, szansa na pojednanie w relacjach lub yy, przyjaźniach na przykład istniejących, na to, żeby karty tutaj mogą mówić, jeżeli chodzi o yy, związki, że może partner was zabrać na bardzo fajną randkę, która też będzie szansą na to, żeby wzmocnić waszą relację. Jeżeli chodzi o y, relacje, w których dopiero się poznajecie, karty mogą pokazywać to, że partner, partner bądź na razie potencjalny partner, na razie adorator, absztyfikant, jak go nazwiemy, tak go nazwiemy, może was zabrać na jakąś fajną randkę i snuć plany dotyczące przyszłości. Też karty mogą tutaj pokazywać, że może chcieć ta, ten mężczyzna, ta osoba zrobić kolejny krok w kierunku waszej przyszłości. Jeżeli chodzi natomiast o inne relacje, czyli na przykład relacje przyjacielskie, tutaj karty mogą pokazywać, że możecie y, mieć jakieś fajne spotkanko z przyjacielem, przyjaciółką, y, które też będzie szansą do tego, żeby z jednej strony możecie tutaj wracać do przeszłości, do y, początku waszej relacji, z drugiej natomiast strony karty tutaj mogą pokazywać, że to będzie też y, zacieśnieniem tej waszej relacji, uświadomieniem sobie, że ta osoba w sumie jest dla mnie wyjątkowa, tak? Że to, że, że cieszę się, że jest w moim życiu. Bo to, moi kochani, to, że wodniki ogólnie bywają nieufne, jak już się do kogoś przekonają, to naprawdę potrafią być przyjacielem, naprawdę potrafią doceniać drugą osobę, relację, jaką, jaką z nią mają, tak? Natomiast, no mówię, najbardziej tutaj mnie zastanawia, że czegoś tutaj ewidentnie nie chcecie powiedzieć komuś w waszym otoczeniu, w ogóle waszemu otoczeniu. Natomiast jeżeli chodzi o radę, karta wisielca, działać na spokojnie, z planem, pomału, bardziej skupić się na tym, co wewnątrz niż, niż na zewnątrz. Ta karta też może tutaj wskazywać na to, żeby poświęcać, zresztą wodniki lubią raczej spędzać czas y, samemu także, też doceniają ten czas, żeby też mieć przestrzeń do tego, żeby pobyć czasem samemu. To też może być y, czas do pewnych ważnych, y, też istotnych dla was przemyśleń. Natomiast, tak jak mówię, tutaj dużo, dużo dobrego się dzieje, jeżeli chodzi o ten miesiąc. Też, moi kochani, ja bym się nie zdziwił w kole fortuny, gdybyście mieli jakąś propozycję zawodową bądź materialną, chociaż nie wiem, czy będziecie tak skorzy od razu się decydować na coś, bo jest czwórka pentakli, czyli takie podejście, no trzeba zweryfikować, czy mi się to opłaca, tak, czy to jest dla mnie dobre. Ale ciekawe w tym wszystkim jest to, że to połączenie kart też mogłoby świadczyć o tym, że w tym miesiącu możecie mocniej akcentować swoje zdanie, swoją opinię, mocniej walczyć o swoją pozycję w miejscu pracy, pokazywać swoje doświadczenie, swoją wiedzę. Coś, co może dla was na, na co dzień być troszeczkę, tak jak wcześniej już powiedziałem, wodnik ma czasem taką skłonność do tego, żeby być troszeczkę z tyłu. Mimo tego, że zazwyczaj jest bardzo inteligentny, ma bardzo duże możliwości, tak, jest bardzo kreatywny, spostrzegawczy i tak dalej, też jest zazwyczaj świetnym słuchaczem, chyba najlepszym.
Osobą, która więcej widzi, nie zawsze mówi o tym wszystkim, co widzi, zresztą tu też się tutaj pokazuje w czwórce pentakli. Czasem bywa troszeczkę z boku, ale potencjał ma dużo większy. Czasem trzeba tak naprawdę, jeżeli chodzi o wodnika, po prostu popracować nad tą siłą przebicia, nad tą, nad tą pewnością siebie i tylko o to w tym wszystkim chodzi. I tutaj karty mogą pokazywać, że w tym miesiącu może być tak, że będziecie chcieli mocniej zawalczyć o swoją pozycję, o pokazać swoje możliwości i też może się budzić w tym miesiącu bardzo mocno w Was ambicja. Moje kochane wodniki, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.